Cześć kochani, witajcie, z tej strony Magda. W dzisiejszym filmie zapraszam Was do wykonania dwóch prostych kartek, kartek z użyciem stempli. Pokażę Wam, w jaki sposób można wykorzystać do zrobienia kartek małe stemple. Mam tutaj przygotowany zestaw stempli z motylkami, trzy różne motylki, trzy różne wielkości i dodatkowo zestaw napisów i na pewno dwa z nich pojawią się na mojej pracy. Przygotowałam sobie również dwa zestawy papierów, to jest taki żółty i miętowy, ponieważ moje motylki na jednej kartce będzie żółty, na drugiej właśnie taki zielony, więc żeby mi fajnie pasował papier, to sobie też takie odcienie przygotowałam. I zapraszam Was do wspólnego tworzenia, ale zanim będziemy razem tworzyć, to chciałabym Wam jeszcze powiedzieć o konkursie, jaki przygotowała Agateria dla oglądających. Zaczyna się wrzesień, będziemy mieć cztery niedziele, cztery różne filmy. I to jest konkurs, który polega na tym, żeby w jedno zdanie zło- złożyć cztery wyrazy. Każdy wyraz pojawi się w kolejnym tygodniu. Ja dzisiaj zacznę pierwszy wyraz naszego zdania. W kolejnym dziewczyny będą podawać swoje wyrazy. I dla osoby, która właśnie zbierze, odgadnie hasło, zbierze wszystkie cztery wyrazy, będzie przygotowana niespodzianka. Nie dla każdej. Dokładnie kto dostanie taką niespodziankę, możecie śledzić Agatkę z Agaterii. Ona w rolkach dokładnie Wam to wyjaśni, na czym to będzie polegać. Dzisiaj skupiamy się na tym, żeby zapamiętać pierwszy wyraz zdania, które utworzy hasło. I w kolejnych tygodniach będą się pojawiać kolejne wyrazy. A teraz zapraszam Was do wspólnego tworzenia.